Michał Nowak, zapraszam na sport. Koszykarze HydroTrucku Radom w meczu osiemnastej kolejki Bank P K O pierwszej ligi przegrali na wyjeździe z S K S-em Starogard Gdański siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu. Gospodarze byli faworytem tego spotkania i potwierdzili to na parkiecie, choć pierwsza połowa była jeszcze wyrównana i zakończyła się tylko trzypunktowym zwycięstwem S K S-u. Po przerwie jednak ekipa ze Starogardu Gdańskiego pokazała swoją wyższość, wygrywając ostatecznie w tym spotkaniu dziewięćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu. Warto zaznaczyć, że HydroTruck zagrał w tym pojedynku w mocno okrojonym, zaledwie ośmioosobowym składzie. Po osiemnastu kolejkach rywalizacji w Bank P K O pierwszej lidze radomscy koszykarze mają na koncie dwadzieścia sześć punktów, na które złożyło się osiem zwycięstw i dziesięć porażek. Polonia Iłża zwyciężyła w Rekord Cup, turnieju o Puchar Prezesa Radia Rekord. W turnieju wzięło udział osiem zespołów: K S Maków, K S Jastrząb, Wiktoria Solec, Akcja Jastrzębia, Iskra Gust, As Radomiak, Polonia Iłża oraz Centrum Radom. Drużyny zostały podzielone na dwie czterozespołowe grupy, z których po dwie najlepsze rywalizowały potem w półfinałach. Ostatecznie w rywalizacji najlepsza okazała się ekipa Polonii Iłża, która pokonała w finale dwa do zera Akcję Jastrzębia.
Poziom był fa- bardzo fajny, prawda? E, wymagający tak naprawdę rozgrywki. Cieszymy się, że wygraliśmy. Zebraliśmy się z chłopakami, chcieliśmy pograć, prawda? E, I to nas cieszy, że pierwszy raz są organizowane przez Radio Rekord e, turniej, prawda? I od razu wygraliśmy.
W starciu o trzecią lokatę zwycięzcy wyłoniły dopiero rzuty karne. W nich Wiktoria Solec pokonała siedem do sześciu Iskrę Gust.
Wszyscy twierdzą i wydaje mi się, że też to potwierdzę, że udał się ten turniej. Yy, drużyny wyjechały zadowolone, yy, frekwencja dopisała. Osiem drużyn się stawiło rano na, na sali i do godziny prawie piętnastej trwała zacięta rywalizacja.
Turniej o Puchar Prezesa Radia Rekord odbył się po raz pierwszy.
Nas bardzo cieszy, że uczestniczymy w kolejnej inicjatywie. Bardzo się cieszymy, że był taki pozytywny odzew, wspaniała walka tych zawodników. No więc same superlatywy. A Radio Rekord zaznaczyło swoją obecność w sposób szczególny na mapie sportowej Radomia. To jest wpisane w naszą ideę propagowania zdrowego stylu życia w każdej postaci. Czy to jazda na rowerze, czy właśnie halowa gra w piłkę nożną, czy w inne dyscypliny, czy każdy rodzaj innej aktywności, który właśnie zachęca do wstania z kanapy i uczestnictwa, jest bardzo dobry i dlatego będziemy to propagować.
Dla uczestników zmagań turniej ten był okazją do przetarcia przed rozpoczęciem zimowych przygotowań do rundy wiosennej.
Idealny moment na, na, na ten właśnie przygotowania, które poświąteczne, ten okres już można powiedzieć, że mija, za chwilę drużyny będą wchodzić w ten, w ten okres przygotowawczy, jeszcze pewnie tydzień, tydzień wolnego i od piętnastego praktycznie wszyscy, wszyscy ruszą do grania. No wspaniała inicjatywa, widać, że rywalizacja e, poświąteczna, wszyscy przygotowani, biegają, Miło było popatrzeć, miło było popatrzeć na tą grę, bo, bo widać, że cały czas pasja i zaangażowanie jest w tych chłopakach.
To było takie przetarcie przed zbliżającą się rundą wiosenną, przed przygotowaniami, przed sparingami. Myślę, że przyjemne, pożyteczne, można było to połączyć i wspólnie się pobawić.
Nie zabrakło nagród indywidualnych. Najlepszym strzelcem został autor siedmiu bramek Przemysław Zakrzewski z Centrum Radom. Najlepszym bramkarzem wybrano Patryka Czarnotę z Polonii Iłża, a najlepszym zawodnikiem całych zmagań Pawła Golca z Akcji Jastrzębia. Turniej Rekord Cup odbył się w hali sportowej Publicznej Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia cztery w Radomiu. To wszystko na dziś. Zapraszam na prognozę pogody. Do zobaczenia.